W dzisiejszym odcinku będziemy się klonować i to nieskończoność razy. Zobaczymy, jak długo mój komputer wytrzyma i jak dużo klonów możemy stworzyć. Tak więc jestem z Dominiką i zaczynamy, klonujemy. Działa to w ten sposób.
Yo.
Uwaga, pyk. I Dominika, zobacz, mam tutaj swoje klony, prawda? I mogę na przykład zrobić sobie tak, żeby te klony za mną na przykład szły, czyli muszę wtedy zrobić to. Tak, zobacz, one za mną idą. O Jezu, co one robią? One za mną idą, czy co? Tak, próbują za mną iść, patrz, w odpowiedniej kolejności. Chodźcie za mną, klony, chodźcie.
<laughs>
I możemy stawiać tych klonów jeszcze więcej, jeszcze więcej. I one mogą za mną iść, a co więcej, możemy na przykład, patrzcie, możemy zwiększyć się.
Patrz, zrobiłam serduszko.
O kurde, patrz, jaki jestem wielki doma. I teraz możemy postawić wielkiego klona, który będzie chodził za mną. Tak jest. I również oprócz tego wszystkiego możemy na przykład usunąć tego klona i tego, i tego, i tego, i tego. A także możemy na przykład przyciągnąć klony wszystkie do siebie. Chodźcie do mnie, moje klony. A teraz... O, widziałeś, jak poleciał jeden? Dobra, a teraz na przykład każę im iść przez cały czas prosto. Więc idźcie, odejdźcie, klony. A teraz na przykład chodźcie dookoła mnie, bo jestem waszym panem i władcą. Ale tak szczerze mówiąc, nie chcę być taki duży, dlatego chodzę do tego malutkiego klona i znowu jestem malutki.
Patrz!
Tak jest.
Moja armia idzie cię atakować.
O Jezu, co się dzieje z tymi twoimi klonami? Gdzie one idą? Dobra, zaraz zrobimy wojnę klonów, to poczekaj.
Na ciebie.
W takim razie musimy usunąć tutaj wszystkie nasze klony. E, tylko że to nie jest takie proste, wiecie co? Najłatwiejsze będzie, jeżeli one najpierw będą za... O kurde, ale szybko mogę biegać. Jeżeli one za mną najpierw będą szły, tak więc chodźcie. Chodźcie, ustawią się w odpowiedniej linii. O, zobaczcie, w ten sposób. I teraz włączę, żeby one orbitowały dookoła mnie. Dobra, usuwamy je po kolei. Ciu, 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 ciu. Na razie nie potrzebujemy takiej ilości klonów. Potrzebujemy mniejszej ilości, tak więc pyk, pyk, pyk. I zobaczymy, zróbmy, Dominika, zróbmy wojnę. Zróbmy wojnę klonów, zobaczmy, które klony zwyciężą. Co ty na to? Ty robisz swoją armię, a ja robię swoją armię tu po jednej stronie mapy, a ja po drugiej.
Dobra.
O, co tu się stało? Czemu one weszły ci na głowę? Co jest grane? Ja też tak chcę.
Tulą mnie!
Uwaga, e, to w takim razie klon. Tutaj sobie porobimy trochę klonów. I uwaga, chcę zobaczyć, jak one wchodzą na mnie też. Uwaga, pyk. Chodźcie na mnie, klony. O, jak się stakują. Ej, jaką stakują wieżę w ogóle. Możemy zobaczyć, jak wysoką wieżę mogą zrobić klony. Dobra, stop, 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 ja nie chcę, ja nie chcę.
Ale to jest łatwe do usuwania.
O, stop, dobra. Teraz usuwamy w takim razie. Dobra, uwaga, lecimy. W takim razie zaczynamy naszą wojnę klonów. Zrobimy taką, patrzcie. Zrobimy na początku taką tutaj linię z naszych klonów. Uwaga, żeby była idealnie prosta linia. W ten oto sposób, dokładnie. Jak teraz, jak będziemy mieli tutaj całą piękną linię klonów. Ej, co jest? Czemu nie mogę więcej klonów zrobić? Limit klonów siedemdziesiąt pięć. Ja chciałbym na przykład dziewięć, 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 dziewięć. Dobra, tyle chcę limitu klonów. Haha, dziewięć tysięcy dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć milionów dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć tysięcy dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć, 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 dziewięć miliardów. No, nieważne, no w każdym razie bardzo, bardzo dużo będę miał tych klonów. I zobaczcie, teraz jak mamy taką linię, E, to myślę, że przydałoby się zrobić na przykład, patrzcie, zrobimy sobie, o, zmienimy rozmiar i się zwiększymy o tak mniej więcej i teraz ustawimy sobie jeszcze takie klony. Uwaga, pyk, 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 kolosy wielkie! Zobaczymy, kto zwycięży, kto ma lepszy dar do stworzenia swojej armii klonów i kto by zwyciężył w prawdziwym życiu. Czy ja, czy moja dziewczyna? Tak się jest o wiele lepiej, jak się jest takim dużym, bo to bardzo szybko się tworzy. Dobra, i teraz uwaga, zobaczcie, i teraz mega kolosy, pyk! Ej, co jest? Czemuż? O, stworzył się, ale wow, wow, wow! Ej, coś mi się tu laguje. Kolejny! I kolejny! I... O, co się dzieje? Gdzie jestem? Gdzie jestem? Zmieni... Nie mogę, nie mogę się ruszać. O nie, prawie... Klon, mimika, muszę wejść. Nie! Wy nie macie za mną iść. Poczekajcie, co się dzieje? Stop! Czemu wy się rozbiegacie? Nie! Co wy robicie? Co wy wszyscy robicie? Nie mogę się ruszać! Stop, stójcie, stójcie. Ja muszę się zrestartować. Mam nadzieję, że moje klony... Jest, nie pozdychałem, ale zobaczcie, co jest grane? Co się z nimi wszystkimi stało? Dobra, w takim razie musimy od nowa zrobić wielkie klony, bo one, coś się z nimi dzieje i w tamtym miejscu po prostu się coś psuje, więc musimy je zrobić tutaj. Dominika, jaka ty jesteś gigantyczna! Mamy... <laughs> Jak to wygląda? Dobra, zobaczmy, jak w ogóle wielki mogę być. A, to jest maks rozmiar. Dobra, to zrobimy jednego takiego gigantycznego klona. To będę ja! Tak jest, to jestem ja. Dominika, czy jesteś gotowa? Bo jestem gotowy do walki ogólnie rzecz biorąc. Trochę moich klonów pospadało na dół, ale trudno. To co?
Tak, bo teraz musimy się zmniejszyć chyba, nie?
Eee, no dobra, w sumie racja. To zrobię takiego klona dużego jeszcze jednego. Tutaj będzie na czele. Oj, zrobiłem ich za dużo! Dobra, e, usuniemy te, zrobimy jednego dużego tutaj i dobra, zmniejszymy się rzeczywiście, masz rację. Będzie to lepiej wyglądało, jak będziemy malutcy. Okej, i zobaczcie na to, co tu się dzieje. Tam są klony Dominiki. Ustawiam się ze swoimi klonami gdzieś tam z tyłu, żeby nic się nic nie stało. I, dobra, i mam ustawione na mimika. Jestem gotowy i czekam.
Dobra, ja też.
Jest, jesteś gotowa? Masz ustawioną mimikę?
Mimikę?
Tak, żeby, i, żeby biec w, w przeciwną stronę, w sensie do siebie, nie?
Tak.
Jesteś gotowa?
Dobra.
Trzy, dwa, jeden, start!
Tak.
Klony, biegnijcie! A, co tu się dzieje? Wszyscy biegną do Dominiki.
Oj, chyba się...
A!
U mnie też nie.
Co? U, u ciebie moje biegną? A twoje biegną?
No, chyba mi się coś zacięło, nie wiem.
O, tu się wszystko zacina, ale twoje klony, zaraz zderzenie będzie. Co jest? Czemu twoje klony się nie ruszają? Nieważne, w każdym razie ja wwalam się w twoje. Zniszczenie! Nie, czemu one się nie niszczą? Odpalam w takim razie, słuchajcie, patrzcie na to. Odpalam tak i wyłączam w orbitę. Zobaczmy. <laughs> Jak biegają dookoła mnie. O kurde. Dobra, okej, to jest spoko.
Gdzie jesteś prawdziwy ty?
A, a to na przykład?
A tam.
A to jest... Ej, dobra, stop, stop, stop. Zadzwoń. Wszystkie do mnie klony! Zapraszam! Co się teraz wydarzy? O nie! <laughs> Nie mogę się...
O matko!
Wow, spadłem! Nie!
O nie, one mnie chyba zniszczyły. Co się dzieje? Gdzie ja jestem?
Chodźcie do mnie, klony, chodźcie, chodźcie, chodźcie. Wow, co jest grane? Znowu spadłem. Tak się nie da. Tak się nie da. Dobra, wiecie co? To jest dobry moment, żeby wszystkie moje klony spadły, tak więc robimy teraz, patrzcie, mimika i lecimy tymi wszystkimi <laughs> klonami. One się strasznie bugują i one wszystkie muszą spaść po prostu. Biegnijcie, spadajcie, klony, spadajcie.
Dobra. O kurde, ale wszystkie pospadały. Dobra, jeszcze tamten i został jeden. Ostatni, którego musimy zrobić gumę. Nie, ty zostaniesz ze mną. Ty zostaniesz, bo ty jesteś prawdziwym klonem. Jedynym w swoim rodzaju. Jedynym prawdziwym klonem. Uwaga, robimy kolejne klony w takim razie. Zrobimy teraz challenge. No po prostu robię mnóstwo klonów. Po prostu najnormalniej w świecie robię bardzo dużo klonów. Spróbuję zbugować tą gierkę. Zrobię, żeby mój komputer wybuchł. Zobaczymy, czy mi się uda. Nie mam pojęcia tak szczerze, ile ich już tutaj jest, ale jest ich naprawdę bardzo, bardzo dużo. Czy dziesięć tysięcy, czy dwadzieścia tysięcy? Nie, no wiadomo, że nie. Około pewnie stu pięćdziesięciu, dwustu może. Ale no, robimy ich o wiele, wiele więcej. O wiele, wiele więcej. I to w sumie mogłem zrobić mikroklony, ale to zrobimy za chwilę. Dominika, co ty robisz?
No, robię, żeby każdy zipek miał swoją Dominikę.
<laughs> Dobra, git, mi to pasuje.
<laughs>
Ty, co jest grane? Ile ich już jest? Ej, mam wrażenie, że mój komputer nigdy nie wybuchnie i powinienem stawiać te klony po prostu w ten sposób, nie? Że jakby za... załatać wszystko. To jak leci, okej. Dobra, to lecimy w takim razie. Zaczynamy od tego kąta i lecimy tak. O, ja nie mogę, to będzie trwało wieki. Milion lat normalnie. O nie, zacina mi się. Widzę wszystkie... Wszystkie klony, to mi się zacina. Dobra, słuchajcie, niestety nie dam rady dłużej już, dlatego że zobaczcie, zrobiłem po trzy rządki tylko dookoła i już mi się zacina cały komputer. Nie wiem, czy wy to widzicie, bo mam w sumie priorytet ustawiony tak, żebyście wy mieli jak najlepszą jakość, ale u mnie ekran się zacina, tak więc teraz, jak ja odpalę, żeby one chodziły, to wydaje mi się, że może coś się wydarzyć. Uwaga, chodźcie do mnie! Co jest? Nie! Nie! Jakie lagi! Co się dzieje? Nie mogę się ruszać normalnie. Co jest? Widzicie to? One wszystkie do mnie idą! Jakie to jest straszne! Nie mogę się ruszać, nie mogę nawet uciec stąd, bo takie mam lagi okropne. O kurde! O kurde, ten jeden klon, który został, zobaczcie, zbliża się, jest najbliżej. Tak więc on wygra, jeżeli chodzi o berka. Ale zobaczcie, jak to wygląda, jaka tutaj fala, jak to będzie coraz bliżej. Dobra, jakbym zrobił jeszcze...
Mi się zaciął komputer, ja nic nie widzę.
O kurde, mi też się zacina komputer na maksa. Jakbym zrobił jeszcze więcej tych klonów, to słuchajcie, byłoby naprawdę masakrycznie. Chyba by nie wytrzymał mój komputer, tak szczerze, bo już teraz ma, nie wiem ile, dwa F P S-y? Normalnie? trzy F P S-y może maksymalnie? Dobra, uwaga, zobaczcie, co się stanie, jak one mnie dotkną i one zaczną... O nie, ja polecę przecież w kosmos gdzieś daleko. O nie, o nie, co się dzieje? One mnie taranują! One mnie taranują, zostawcie mnie, klony! Proszę, <laughs> nie róbcie mi krzywdy. Jo, co się stało? Jakiś taki X się zrobił. O nie, ale się tnie, ale się tnie, nie wiem, co się dzieje. Totalnie, totalnie nie wiem, co się dzieje. Już mam jeden F P S na sekundę i zaraz będzie jeszcze tylko gorzej, gorzej, gorzej. Uwaga, tworzymy, słuchajcie, największą wieżę, jaka istnieje tu po prostu na całym świecie. Nigdy nie było tak wysokiej wieży z klonów. Uwaga, tylko ja chciałbym cokolwiek zobaczyć, bo teraz aktualnie... Dobra, wiecie co? Wyłączę Żeby za mną szły i zobaczymy, czy coś się zmieni. Czy mi się to odetnie jakkolwiek. Nie, nie odcięło się i ja nie mogę się ruszać. Dobra, spróbujmy w takim razie usunąć chociaż te klony, które mnie dotykają. Czy to, to się uda? Nie uda się, nie uda się, słuchajcie. O, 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 coś widziałem przez sekundę. Było coś, było coś, czekajcie, spróbuję jeszcze raz. Tak zrobię. O, jest, było. O, jest, dobra. Znowu, zwalniamy się! Wow, dobra, koniec, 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 proszę, ja kliknąłem już siódemkę cztery sekundy temu. Słuchajcie, czy ja mogę na przykład, chciałbym zmienić, wiecie, że chciałbym być innym klonem, żeby, dobra, mimikę zrobimy, żeby one chodziły tak jak ja. O nie, nie wiem, nie mam pojęcia, co się dzieje, dobra. Dziewiątka to jest odpychanie od siebie. Zobaczmy, czy one ode mnie odejdą teraz. Odejdźcie ode mnie, odejdźcie wszyscy. Wow, co się dzieje? Jak się rozbiegły, wow, postraciłem to. Straciły bluzę! <laughs> Co się stało?
Ja nic nie widzę.
Jak to wygląda? Czekaj, to ci pokażę zaraz. Ej, nie, teraz dzwoniłem do nich. O kurde, co to się dzieje? Dominika, zobacz. Zobacz, co się dzieje.
O kurczę, widzę to.
Oni są bez ubrań. O nie. O, teraz zro- zrobiłem, żeby orbitowali wokół mnie.
Jacyś czerwoni.
Zobacz, jak się biegają, jak biegają dookoła.
Co to jest?
Ej, masakra, co się stało? Dobra, słuchajcie, wiecie co? Nie możemy tak dłużej grać, niestety. E, panowie, wszyscy out. Lecicie, tak jak ja. Wychodzicie, wychodzicie stąd, wychodzicie stąd, idziecie stąd. Co jest? One idą w inną stronę, one nie wiedzą, co się dzieje, tak szczerze. Mają mimikę niby... Dobra, o tak, teraz. Macie uciekać ode mnie wszyscy. Odejdźcie, odejdźcie i pospadajcie wszyscy z przepaści, proszę. Zostawcie swoje ubrania, ale idźcie stąd, bo naprawdę nie da się nic robić. Ciekawe, czy jak one spadną, czy się odetnie wszystko. Idźcie, idźcie. <laughs> Ja nie mogę, ile bluz. Jak chcecie, słuchajcie, w ogóle, zobaczcie, czerwone bluzy, tak jak ta bluza, którą mam na sobie. Możecie sobie kupić takie na tsquad kropka p l. Tak więc zapraszam bardzo serdecznie. Ale tak poza tym, to zobaczcie no to. Spadają, spadają, spadają wszystkie. Dobra, uff. Zaraz będzie normalnie wszystko działało, mam nadzieję. Mam nadzieję, że wszystkie znikną i odetnie mi się cała gra i te bluzy, zobaczcie, jak znikają. One znikają tak jak klony znikają. Dobra, słuchajcie, mam dziwne wrażenie, że to wcale nie działa. Zobaczcie, tutaj się w ogóle jakieś te, jakieś się pobugowały. Ej, no nie, nie odcina mi się gra, nie? Więc yy, mam jeden plan. Co możemy zrobić? Spróbuję zeskoczyć w takim razie e, z tej mapki po prostu i zobaczyć, co jest na dole i samemu się zrestartować. Może coś się odetnie w ten sposób. Uwaga, spadamy i zobaczymy, co jest w ogóle na tamtej planecie pod nami. Której teraz za bardzo nie widzę. I ciekawe, czy tam są klony. Uwaga, spróbuję tam spaść. Ło, spadam i... O, ej. Tu nie, tu jest jeden klon tylko. Czyli reszta spadła i mi się zbugowało totalnie, dobra. Chyba teraz musimy zmienić liczbę klonów. Limit klonów na jeden. Się odetnie? Czy nie? Nie chyba. O, jest! Słuchajcie, zobaczcie, co się dzieje. Jest! Wyczyściło się wszystko, tak, nareszcie. I słuchajcie, teraz jest rzecz, którą chciałem jeszcze zrobić, czyli mianowicie, słuchajcie, odpalam autoklikera i zobaczymy, jak to będzie działało, nie? Uwaga. I autokliker. Ej, to działa tak jak wcześniej. Nie musiałem klikać. O nie. Dobra, no to może z taką ilością klonów chociaż zobaczymy, słuchajcie, czy jesteśmy w stanie zbudować jakąś gigantyczną wieżę i zobaczymy, jak wysoko jesteśmy w stanie się wdrapać w ogóle.
Jeżeli je, ktoś z was mnie pobije, to oczywiście możecie napisać, dać znać, na którym klonie stanęliście najwyżej, dlatego że zobaczcie, robimy sobie takie klony. Ja załóżmy zostawię tak, bo się boję, że naprawdę już nie dam rady więcej. O kurde, zapomniałem, że mam autoklikera. Dobra, mam wyłączonego i teraz zobaczcie, robimy sobie tutaj, zwalniamy ich wszystkich, żeby wchodzili na siebie i zobaczcie, widzicie? Jak wchodzimy wysoko? Coraz wyżej i coraz wyżej, uwaga. No nie, musimy zatrzymać w odpowiednim momencie. Dobra, uwaga, stop! Okej. I teraz musimy wejść na tego ostatniego klona. Coraz wyżej i coraz wyżej. Czy nam się uda? Okej, okej. Przechodzimy, przechodzimy, zobaczcie, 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 jestem coraz wyżej. Jest! Jestem tym najwyższym! Nie, nie wiem, co się dzieje tak szczerze, ale uwaga i teraz dzwoń. Ło! <laughs> Co jest grane? Dobra, teraz znowu możemy być... E, teraz znowu możemy wejść... O, o, nie mimika. <laughs> O nie, dobra, już, koniec. Widzieliście, jaką mam wieżę. Tak więc spróbujcie mnie pobić. Ewa, bardzo dziękuję za oglądanie. Do zobaczenia następnym razem. Mam nadzieję, że się podoba. Na razie, cześć.